Witam serdecznie, pokażę, jak przygotować paszteciki z ciastem drożdżowym. Najpierw przygotuję farsz. Do przygotowania farszu będziemy potrzebowali 600 g mięsa wieprzowego, cielęcego lub wołowego, do gotowania mięsa 1 listek laurowy, 1 ząbek czosnku, 4-5 ziarenek ziela angielskiego, 1 łyżeczkę soli, 1 łyżeczkę pieprzu. Do farszu jedno jajko, jedną czerstwą kajzerkę, około 100 g cebuli, jedną łyżkę usiekanej natki pietruszki, jedną łyżkę usiekanego koperku. Do smaku duża szczypta gałki muszkatołowej, szczypta pieprzu cayenne, jedna łyżeczka papryki słodkiej, sól, pieprz oraz olej do smażenia. Najpierw ugotuję mięso. Umyte mięso przekładam do garnka, dodaję przyprawy, zalewam wodą, garnek stawiam na gazie i gotuję do miękkości mięsa około 50 minut. Ugotowane mięso wyjmuję z garnka i odstawiam do wystudzenia. Bułkę zalewam zimną wodą i odstawiam do namoczenia. Cebulę kroję w półplasterki i podsmażam na rozgrzanym oleju, tak żeby się zrumieniła. Namoczoną bułkę dokładnie odciskam z wody. Wystudzone mięso kroję na mniejsze kawałki, aby łatwiej było je zmielić. Teraz w maszynce do mielenia mięsa na średnich oczkach mielę mięso, cebulę i na samym końcu mielę bułkę. Do zmielonych składników dodaję jajko, koperek, pietruszkę, doprawiam solą, pieprzem i dodaję przyprawy. I całość dokładnie mieszam dłonią. Po wymieszaniu sprawdzam smak i jeżeli trzeba, to jeszcze doprawiam. Farsz jest gotowy, teraz przygotuję ciasto. Na ciasto będziemy potrzebowali 340 g mąki pszennej, ja użyłam poznańskiej, 150 ml letniego mleka, 2 żółtka, 20 g drożdży świeżych, 2 łyżki oleju, 1 łyżeczkę cukru, pół łyżeczki soli. Najpierw przygotuję rozczyn, do miski wkruszam drożdże, dodaję cukier, około 50 ml mleka, jedną łyżkę mąki i wszystko razem mieszam.
Miskę nakrywam ściereczką i odstawiam w ciepłe miejsce na około 15 minut, aby rozczyn zaczął pracować. Do gotowego rozczynu dodaję pozostałe składniki: olej, żółtka, sól, mleko i mąkę i wszystko razem mieszam łyżką, aby składniki wstępnie się połączyły. Następnie ciasto wykładam na blat i wyrabiam dłonią przez około 4 minuty, aż stanie się gładkie i lśniące. Wyrobione ciasto przekładam do miski lekko opruszonej mąką, nakrywam ściereczką i odstawiam w ciepłe miejsce na około 40 minut do wyrośnięcia, tak żeby podwoiło swoją objętość. Jeżeli w kuchni mamy zbyt chłodno, to miskę z ciastem możemy wstawić do wcześniej nagrzanego piekarnika do około 30 stopni, wyłączyć ogrzewanie i wstawić ciasto do wyrośnięcia. Wyrośnięte ciasto wykładam na blat lekko podsypany mąką, przerabiam kilka razy, nakrywam ściereczką i pozostawiam na około 5 minut, aby odpoczęło. Dzięki temu będzie je łatwiej rozwałkować. Teraz ciasto rozwałkowuję na prostokąt o szerokości około 30-33 cm i grubości około 3 mm. Rozwałkowane ciasto za pomocą linijki dzielę na paski o szerokości około 11 cm. Teraz na każdy pasek ciasta nakładam farsz wzdłuż bliżej jednego boku i ściśle zwijam w rulon.
Górę rulonu delikatnie spłaszczam dłonią i kroję na kawałki o długości około 3 cm. Pokrojone paszteciki układam na blasze wyłożonej papierem do pieczenia. Paszteciki na blasze nakrywam ściereczką i odstawiam do wyrośnięcia na około 15 minut. Paszteciki, które mi się nie zmieściły i będę piekła w drugiej turze, również nakrywam ściereczką i pozostawiam na blacie do wyrośnięcia. Paszteciki przed pieczeniem maluję rozmąconym białkiem. Blachę wstawiam do nagrzanego piekarnika do 180 stopni na środkową półkę. Piekarnik mam ustawiony na grzanie góra-dół bez używania termoobiegu. Paszteciki będę piekła około 20 minut na złoty kolor. Paszteciki są gotowe. Życzę udanych wypieków i smacznego.